Siema, bakteria Piknik T V.
Szczęść Boże i ratuj się kto może.
Kiedy Polacy w demokratycznych wyborach głosują na opcję niemiecko-tęczową.
Przecież to się w pale nie mieści, no.
Ale ja nie o tym, bo za nami przedostatnia kolejka Ekstraklasy i pierwszej ligi. Wiemy już, kto bezpośrednio awansował, znamy prawie wszystkich spadkowiczów, ale mistrz Polski jest cały czas na stole. Na trybunach również było ciekawie, bo w czwartek rozegrano Polski Klasyk, Śląsk godnie pożegnał się z Ekstraklasą, a w Gliwicach rozegrano derby i mecz przerwano z powodu zamieszek. Oprócz tego oprawcy zaprezentowali ciekawą oprawę. Lechia była w Szczecinie i zostawiła Pogoni pamiątkę. Kolejorz odwiedził Katowice, a Arka świętowała awans, więc ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Pierwotnie mecz Widzewa z Legią miał być rozgrywany czwartego maja, ale ze względu na występ Legii w finale Pucharu Polski spotkanie przełożono na czwartek piętnastego maja. Obecnie polski klasyk piłkarsko nie ma już takiego ciężaru jak przed laty, ale dla fanów obu ekip jest bardzo ważny, ponieważ obustronna nienawiść jest coraz większa. Dla legionistów ten jeden z najbliższych wyjazdów trwał ponad czternaście godzin i goście mogli podejrzewać, że gospodarze chcieli się odwdzięczyć za ostatni mecz przy Łazienkowskiej, na który ostatecznie nie weszli. Mimo że legioniści byli pod stadionem już trzy i pół godziny przed meczem, na trybuny weszli ledwo przed rozpoczęciem spotkania. Wszystko przez szczegółową i osobistą kontrolę. Ostatecznie w sektorze gości zameldowało się ośmiuset siedemdziesięciu legionistów. Przed meczem miejscowi przygotowali pośmiertne odznaczenie dla Franciszka Smudy. W trakcie pierwszej połowy widzewiacy zaprezentowali oprawę. Najpierw na trybunie prostej rozciągnęli malowaną sektorówkę przedstawiającą szalik dziergany na drutach oraz na maszynie. Do tego hasło Widzew Mistrz wraz z klubowym herbem. Później wjechał wysoki transparent Łódź tkalnia fanatyzmu. Następnie na koronie trybuny zapłonęły race. Prezentacja nawiązywała do miasta jako ważnego ośrodka przemysłu włókienniczego, gdzie tkalnie odegrały istotną rolę w rozwoju miasta. Polski klasyk wygrała Legia, a na trybunach łódzkiego stadionu zasiadło łącznie siedemnaście tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu dwóch widzów.
Uwaga! Polecenie porządkowe organizatora imprezy masowej. Wzywa się do zaprzestania używania wyrobów pirotechnicznych lub materiałów pożarowo niebezpiecznych.
trzydziestą trzecią kolejkę Ekstraklasy otwierał mecz Stali Mielec z Radomiakiem. Miał on szczególny charakter, ponieważ był to ostatni występ gospodarzy przed własną publicznością w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć i zarazem był pożegnalnym meczem z Ekstraklasą. Gości na tym meczu wspierało trzystu sześćdziesięciu warchołów i w klatce zaprezentowali małe piro show. Kibice Stali Mielec również przygotowali oprawę, aby godnie pożegnać się z ekstraklasową piłką na swoim stadionie. Mecz zakończył się remisem, a łącznie na trybunach w Mielcu zasiadło cztery tysiące czterysta osiemnastu widzów. W piątek we Wrocławiu rozegrano mecz Śląska z Jagiellonią. Goście na tym wyjeździe zameldowali się w osiemset osiemdziesiąt osób. Razem z nimi w klatce obecny był dyrektor sportowy Łukasz Masłowski, który miał do przekazania parę słów kibicom odnośnie tego sezonu.
Chciałem w moim imieniu, a przede wszystkim w imieniu drużyny podziękować Wam za ten sezon. Wam wszystkim tutaj za te kilometry, które zrobiliście, ponad czterdzieści tysięcy kilometrów. Za każdą nutkę, którą wydaliście z serducha dla tej drużyny. Za wasze wsparcie. Pamiętajcie, ten sezon był bez względu jak się skończy. To był fantastyczny sezon. Wy jako kibice weszliście na mistrzowski poziom. Czy tu, czy w domu, czy na wyjeździe.
Dla Śląska był to ostatni domowy mecz w Ekstraklasie, bo następny sezon rozpocznie w pierwszej lidze. Przed meczem z Jagiellonią z inicjatywy Stowarzyszenia Kibiców wyróżnieni zostali fanatycy Śląska, którzy zaliczyli wszystkie organizowane w tym sezonie wyjazdy. Pierwsza połowa to czas protestu. Ubrani na czarno kibice Śląska przez pierwszą część spotkania pozdrawiali wszystkich odpowiedzialnych za spadek z Ekstraklasy i szydzili z piłkarzy. Zawisły też transparenty wskazujące winnych spadku. Sutryk, Balda, Magiera na stojąco owacje. Z wicemistrza Zrobiliście degradację oraz Sutryk, Balda, Magiera i pseudopiłkarze. We Wrocławiu główni ekstraklasy grabarze. Mocno dostało się też symulantowi Pokornemu. Pokorny, symulując kontuzję, pomogłeś w naszym spadku. Uważaj, by nie zaliczyć prawdziwego wypadku. W symbolicznej siedemnastej minucie meczu, bo po tylu sezonach Śląsk spada z ekstraklasy, ultrasi zaprezentowali pierwszą część oprawy. Do czarnego transparentu o treści nic nie może przecież wiecznie trwać odpalonych zostało ponad dwieście świec dymnych. Na początku drugiej połowy ultrasi Śląska zaprezentowali dalszą część oprawy. Zmieniony został transparent i zaprezentowana została druga część hasła prezentacji. Chyba że nasz fanatyzm jego mać. Po meczu piłkarze zostali podsumowani za cały sezon oraz musieli oddać swoje koszulki. Na ostatnim meczu Śląska mimo spadku pojawiło się aż dwadzieścia tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu trzech widzów.
Do Szczecina na mecz z Pogonią przyjechało dziewięciuset sześćdziesięciu pięciu lechistów. Goście w klatce zaprezentowali oprawę z hasłem Szczecin drży, nadchodzą lwy. Przyjezdni w sektorze gości zostawili po sobie również pamiątkę w postaci graffiti.
Standardowo należy przypomnieć, że używanie pirotechniki na stadionach no niestety zakazane.
Portowcy również zaprezentowali oprawę, odnosząc się do sytuacji, która często jest obiektem drwin i memów. Gablota pusta nie zawodzi tylko ultras. Transparent ten podświetlony został sporą ilością pirotechniki. Mecz w Szczecinie obejrzało łącznie dziewiętnaście tysięcy dziewięćset siedemnastu widzów, a remis utrzymał Pogoń Szczecin w walce o podium Ekstraklasy i europejskie puchary. Wszystko rozstrzygnie się w ostatniej kolejce w Białymstoku. W Gliwicach odbył się mecz podwyższonego ryzyka, czyli derby Piasta z Górnikiem. Na ten niedaleki wyjazd Torcida udała się w komplecie i na sektorze gości pojawiło się dziewięćset czterdzieści jeden osób. Goście w drugiej połowie wywiesili do góry kołami jedną ze skrojonych flag Piasta i postanowili, że zakończy swój żywot. To wywołało małą awanturę z ochroną i w ruch poszły różne przedmioty. Mecz został przerwany dziesięć minut przed końcem i wznowiony dopiero kiedy emocje opadły.
Zostało ostatnie kilka minut. Prosimy kibiców i Górnika o pozostanie w swoich sektorach, o zajęcie miejsc, o nieskalowanie niepotrzebnych, negatywnych zachowań. Zostać podjęta nawet decyzja o przerwaniu zawodów, a więc zapraszam Państwa, abyście zajęli miejsca zgodne z tymi, które są przypisane do biletów wstępu. Zostało ostatnie kilka minut. Negatywnych zachowań. W Waszą stronę udaje się Wasz zawodnik. Miejmy nadzieję, że za chwilę dokończymy to spotkanie.
Gospodarze zaprezentowali oprawę na dwóch trybunach, na prostej kartoniadę Gliwice oraz hasło na transparencie. W naszym mieście liczą się tylko dwa kolory, niebieski i czerwony, a w młynie hasło całe życie Piast Gliwice oraz pirotechnikę. Piast wygrał derby, a na trybunach zasiadło łącznie dziewięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt jeden widzów, co stanowiło rekord frekwencji gospodarzy w tym sezonie.
Odpalanie pirotechniki jest zabronione.
W Kielcach Korona podejmowała Raków. Dla medalików był to ważny mecz w kontekście pozostania w walce o mistrzostwo. Goście do Kielc przyjechali w siedemset czterdzieści jeden osób, a swój pobyt w klatce urozmaicili oprawą.
Przypominam kibicom gości, że przerwaliśmy zawody pirotechnicznej po polskich trybunach, jest Zakazane. Zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych może skutkować.
Gospodarze zaprezentowali sektorówkę z hasłem Kompania Braci, którą efektownie podświetliła pirotechnika. Łącznie na trybunach zasiadło czternaście tysięcy sto dwadzieścia siedem widzów, a Raków przed ostatnią kolejką zgubił cenne punkty w walce o mistrzostwo kraju.
Przypominam, że używanie środków pirotechnicznych na polskich stadionach jest zakazane. Zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych może skutkować niewysoką opinią indywidualnej oraz karą dla klubu.
W niedzielę Cracovia gościła u siebie legionistów. Dla wojskowych był to ostatni wyjazd w sezonie. Dla pasów ostatni mecz przed własną publicznością. Goście przy Kałuży zameldowali się w siedemset sześćdziesiąt sześć osób. Kibice Cracovii przygotowali efektowne oprawy, kartoniady z napisem Cracovia oraz nawiązującą do krakowskich zabytków i stadionu. Nie miecz, nie tarcza bronią ultrasa, lecz arcydzieła.
Szanowni Państwo, jeszcze raz przypominam o używanie środków pirotechnicznych na terenie stadionu w rozgrywkach.
Gospodarze po meczu podziękowali swojemu trenerowi, który po sezonie odchodzi z klubu. Cracovia godnie pożegnała się z własną publicznością, wygrywając z Legią, a ten mecz z trybun obejrzało trzynaście tysięcy siedemset dziewięć widzów.
I myślę, że nie mówimy do widzenia, tylko do zobaczenia, bo ja osobiście myślę, że nie tylko ja wierzę i wróżę trenerowi naprawdę wielką karierę i mam nadzieję, że my się tutaj jeszcze spotkamy. Proszę też nie mieć do nas, kibiców, pretensji, przekazać to drużynie za te ostatnie nasze interakcje. Nas też musicie zrozumieć. Rozbudziliśmy sobie wszyscy nadzieję. Dawać ręce w górę wszyscy. Dawać.
W Katowicach Beniaminek podejmował lidera z Poznania. Kolejorz pojawił się w jakieś tysiąc dwieście pięćdziesiąt głów. Lechici w trakcie meczu zaprezentowali sektorówkę z napisem Ultras oraz odpalili świeczki na górze sektora.
Przypominam, że pirotechnika masowych.
Gieksa meczem z Lechem zakończyła domową część pierwszego sezonu po powrocie do Ekstraklasy. Podczas spotkania zaprezentowała kartoniadę na pół stadionu z hasłem Gieksa Gol. Na trybunach łącznie zasiadło czternaście tysięcy trzystu dwudziestu pięciu widzów, a Beniaminek niespodziewanie zremisował z Lechem. Mistrza Polski poznamy więc w ostatniej kolejce.
I wszyscy, i wszyscy głośno! Lidera mamy! Głośniej!
Kibice Widzewa trochę zadymili podczas ostatniego meczu w tym sezonie na swoim stadionie. Gospodarze wygrali z Puszczą dwa zero, a ten mecz na żywo oglądało piętnaście tysięcy osiemset siedemdziesięciu dziewięciu widzów.
Organizatora imprezy masowej wzywa się do zaprzestania używania wyrobów pirotechnicznych lub materiałów pożarowo niebezpiecznych.
A tak prezentuje się tabela przed ostatnią kolejką Ekstraklasy. Wiemy, że Puszcza, Śląsk i Stal przyszły sezon spędzą w pierwszej lidze. Ciekawa sytuacja jest jednak w górnej części tabeli, bo Lech ma tylko jeden punkt przewagi nad Rakowem. Kolejorz w ostatniej kolejce zmierzy się z Piastem i sam może zdecydować, czy zdobędzie tytuł. Medaliki zagrają z Widzewem i muszą wygrać, jednocześnie licząc na potknięcie Lecha. Na zacięty pojedynek możemy też liczyć w Białymstoku, bo tam Jagiellonia bezpośrednio zmierzy się z Pogonią, a stawką dla obu jest podium i gra w europejskich pucharach. Wracamy jednak do kibolskich relacji pierwszej ligi. trzydziestą trzecią kolejkę pierwszej ligi otwierał mecz Wisły ze Stalówką. Biała Gwiazda miała już zapewniony udział w barażach o Ekstraklasę, ale wciąż walczy o jak najlepsze rozstawienie. Wisła Kraków efektownie pokonała Stal pięć zero w swoim ostatnim meczu przed własną publicznością w sezonie zasadniczym, a przy Reymonta zasiadło łącznie dwadzieścia cztery tysiące trzysta czternaście widzów i była to najwyższa frekwencja w tej kolejce. Rodowici łodzianie po harcach w Chorzowie musieli odwołać wyjazd do Warszawy. Gospodarze ultrasowali, a Polonia mimo porażki ma już zapewniony udział w barażach o Ekstraklasę.
Na sobotni wyjazd do Łęcznej wybrało się stu pięćdziesięciu nafciarzy. Niestety gościom nie pozwolono wnieść oprawy i z tego powodu cała grupa została pod stadionem. Mecz zakończył się remisem i miał ogromne znaczenie dla układu tabeli. Dzięki niemu Termalica zapewniła sobie bezpośredni awans do Ekstraklasy, a Wisła Płock musi zadowolić się grą w barażach. W Grodzisku Wielkopolskim na meczu ze spadającą Wartą pojawiło się około stu fanów Odry. Odra Opole mimo porażki pozostanie w pierwszej lidze na kolejny sezon. Na ostatni wyjazd sezonu do Gdyni wybrało się osiemdziesięciu tyskich. Gospodarze na ostatnim meczu u siebie zaprezentowali oprawę z hasłem „My zawsze królujemy stylem”. Na trybunach, żeby świętować awans do Ekstraklasy, łącznie stawiło się czternaście tysięcy trzydziestu sześciu widzów. Arkowcy świętowali również po meczu i zorganizowali przemarsz przez miasto. A tak wygląda tabela pierwszej ligi. Po trzydziestu trzech kolejkach Arka Gdynia prowadzi w klasyfikacji, zachowując minimalną przewagę jednego punktu nad Termalicą. Trzecie miejsce zajmuje Wisła Płock z dorobkiem sześćdziesięciu jeden punktów, pewna udziału w barażach o awans. Oprócz nafciarzy w barażach weźmie udział także krakowska Wisła, Miedzianka i Czarne Koszule. W drugiej lidze zobaczymy na pewno Stalówkę i Wartę, a dołączy do nich Pogoń Siedlce albo Kotwica. Na koniec warto również wspomnieć, że Polonia Bytom po dwunastu latach przerwy wraca do pierwszej ligi. Goście zapewnili sobie awans na ostatnim meczu w Krakowie, gdzie wykorzystali komplet biletów, a piłkarze wygrali z Hutnikiem trzy do pięciu. Dajcie znać, co myślicie o tej kolejce. Napiszcie też, kto według Was zostanie mistrzem Polski w tym sezonie. Widzimy się już za tydzień, a ja już się z Wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.